Jo, tu Hania, znaczy cześć, tu Hania. Dzisiaj ze mną Magda i Amelka.
Cześć. Kolejny odcinek wyprawkowy. Robimy dla Was przegląd kolejnych marek, tak abyście wybrali sobie do szkoły coś superowego, co Wam będzie służyło przez cały rok. Dzisiaj mamy różne marki, jest i Pilot, jest i Strigo, zaraz Wam wszystko pokażemy. Dziewczyny były zachwycone, tak, jak się okazało. A ja mam dla Was dobrą wiadomość. Możecie zdobyć takie wyprawki na stronie Świata Książki, na stronie odyktando.pl i w Świecie Książki też są te artykuły dostępne, a fajnie mieć super wyprawkę, a my Wam zaraz pokażemy jaką.
A na odyktando możecie wypełnić dyktando, a później, jeśli Wam dobrze wyjdzie, to wygrać wyprawkę szkolną.
Super. Dobrze. Amelka, powiedz mi, masz tu super plecak, już go zapakowałaś, jest pełniutki, ma tutaj różne kieszenie, takie fajne skórzane zamknięcia, miejsce na bidon, ale jest to tutaj coś super jeszcze, tak?
Tak.
Powiedz, chodź tutaj do mnie bliżej. Co tu masz takiego innego niż w innych plecakach?
Tu jest taki specjalna
Taka specjalna kieszeń.
kieszeń, w której nie mogą cię okraść.
Ach,
Gdyby chcieli nawet Cię okraść, no bo jak?
na plecach, tak.
Musieliby Ci wyrwać plecak, no przecież to bardzo trudne.
No. Bezpieczne, zabezpiecza przed kradzieżą i takie bezpieczne miejsce do schowania.
A tak to zazwyczaj, jeśli nie wiem, tutaj sobie schowacie telefon, może tu
No a poza tym, jak mają ci to zrobić, jeżeli jeszcze masz tu zapięcie?
I wszystko przylega do pleców. No tak jest, słuchajcie. A oczywiście tutaj pięknie odprowadzające wilgoć profilowane plecy są i ramiona, i pas piersiowy, i regulacja czadzior. Amelka, ale coś Ci tutaj dynda z tego plecaka. Co to jest? Co Ty tutaj...
To są słuchawki.
A, zobaczcie.
Bo tu w plecaku się ma nawet specjalne miejsce na telefon lub na MP3 jakąś, żebyś mógł sobie słuchać muzyki i tak sobie masz tu kabelek razem z MP3 lub telefonem i
No. Mhm. Ja pokażę. Mhm.
wkładasz sobie telefon do środka i sobie możesz słuchać muzyki.
po prostu wkładasz i nie będzie ci dzyndzał ten telefon, dzyn, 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 ani dyndał, tylko
Dyndał. <laughs> Aha. I nie zmoknie Ci na deszczu. Mhm.
bo będziesz miał go w plecaku.
Tylko będziesz miał tak wystający i możesz sobie to tak podpiąć.
Subcio. No dobrze, Amelka, pokaż, jak już otworzyłaś ten plecak, widzę jakieś mocne kolory.
A, poczekaj, bo jeszcze mamy tutaj tak dwie kieszenie i ja mam w jednej bidon.
O, pokaż bidon taki fajowy. O, bardzo fajny, zamykany.
Mhm. Tak się prosto.
O, super. Także można sobie na przykład ze źródełka w szkole nalać wody i mieć taką wielorazowo, albo z domu zabrać.
Tak. Albo mieć po prostu jakiś sok.
Super. Amelka ma takie silikonowe piórniki, jak squishy są, co? Takie milusie.
Mhm. Takie milusie.
<laughs>
I ładne. Mają bardzo ładne, takie trochę pastelowe kolory.
No i praktyczne, no bo chowamy tam różne potrzebne rzeczy. Tak, i kleje i inne rzeczy.
Kleje.
Dobrze, a ty masz chyba jeszcze jakieś silikonowego coś w środku, to szukaj.
Tak, ja mam chyba, ale nie wiem. Nie jestem pewna.
A bo one ładnie wracają do... Tada! Można troszeczkę się nad nimi znęcać, a nic im się nie stanie.
Nie, tu.
Nie, ja nie mam, ale za
Tak wolno.
A, no dobrze.
to mam najróżniejsze
Lubię, jak mogę.
A ty może coś masz jeszcze, pokaż. A, Amelka ma, Amelka, czekaj, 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 Hania, Amelka ma.
Mam.
Jeszcze coś schowała.
Tajemniczej.
A, ma takie portfeliki malutkie.
portmonetki.
Bardzo subcie.
Ile może też jeszcze?
Jeszcze coś masz? A, żeś tam schowała różne skarby. <laughs> Jeszcze coś masz, pokaż. No pokaż, pokaż.
No to nie jest to.
O, ale Amelka ma coś super, słuchajcie. Widzicie? Pastela kredowa do malowania. Wielkie opakowanie. Tada!
Wykręcana, czyli można tak rysujesz, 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 a jak ci się skończy, sobie wysuwasz, wysuwasz.
Tak. Czyli nie trzeba temperować. Bardzo miękko rysuje.
I masz następny.
I Hania mówi, że tutaj rysuje. No a jest w takim wygodnym opakowaniu, które się nie zgubi. Dobra, co macie jeszcze z wyprawki? Opowiadajcie.
Ja tutaj mam najróżniejsze, najbardziej kolorowe zeszyty. Owoce, akurat tutaj są same owoce. Jest i pomarańcza, i borówki, i ananasy.
Dajcie, przesunę trochę. O, papryczki.
To jest nawet papryka. I tutaj ananas.
No to tak miło w sumie mieć w szkole kolorowe takie okładki.
Tak.
Super. Amelka, co ty tam jeszcze wyciągnęłaś?
Też biorę z końca.
A, z końca. O, i masz pastele olejne. 12 kolorów. Bardzo nimi lubi rysować Hania, tak?
Tak.
I nie brudzą tu się palce, bo widzę, że ma otoczkę taką papierową. Co tam jeszcze masz, Amelko? Ja otworzę, a ty pokaż. O, to Amelka lubi najbardziej za to. Weź, kotku, otwórz.
Nie aż tak bardzo, ale lubię.
Pokaż. Poczekaj, ja pokażę. A tutaj żelowe kredki w sztyfcie Strigo. Wyjmuję już je. Och, ale intensywne kolory. Proszę. Amelko, którym kolorem będziesz malować? Różem, dobra. Proszę, maluj. One wyglądają troszkę jak klej. Och, ale mają kolor takie.
I można je wysuwać też w ten sposób. O, zobaczcie, tak?
Tak.
Także jest ich bardzo dużo
Ładne kolory.
Mają bardzo ładne kolory.
i takie intensywne. Super.
Szybko się maluje. Ja już otworzyłam te pastele, trzeba wytestować.
O, dobrze.
O.
Proszę. Dobrze, dam Ci, Haniu. Dam Ci, Haniu, proszę. Ok. Amelka coś szykuje następnego.
Ładnie malują. Można tak zrobić.
Piękne kolory, prawda? Mocne rysunki. Pastelina zapachowa, słuchajcie, nie tylko się...
Muszę to powąchać.
Musisz to powąchać. Poczekaj, to wyjmiemy.
Ja nią chcę.
<laughs> Proszę.
Zapachowa.
Nie dość, że się lepi, to jeszcze pachnie.
Pachnie guma balonowa.
Co ty? Ale subcio. Dobrze.
No.
Piękne, jak widzicie.
Chciałoby się aż zjeść, tylko nie jedzcie.
Piękne. Przeleszczę trochę, czekajcie. O.
Mogę gumę?
Poczekaj. Piękne, żywe kolory i można z nich naprawdę coś super ulepić.
Nie jedz tego, nie jedz.
Hania, co tam masz? Nie.
Nie wącham.
Taka terapia manualna, że tam dłubiesz, kształtujesz coś w dłoniach, rzeźbisz właściwie i pięknie pachnie.
O.
O!
A ja tutaj mam kred.
Muszę to schować.
Mhm.
Nie no, żartuję.
To na razie.
To są flamastry w takim nietypowym
Mam pomysł, zawinmy tę flaszkę jakąś.
Poczekaj.
opakowaniu. O, tutaj malują tak.
O, wygodnie, bo to widać, stoi z przodu i widać jaki kolor. Ładny, ładny tak designersko opakowanie.
Tak, można malować tak lekko, mały pasek, albo można tak przesuwać, wtedy jest grubiej.
Daj, kochanie. Mhm. Amelka jeszcze coś tam wyciąga.
Ma takie śmieszne pudełko z uśmieszkiem.
Co ty tam masz? O!
Tada!
Taki kompletny zestaw. Co to Amelka jest?
Tylko się
A, wygina się jeszcze.
Tak.
Linijka, ekierka i kątomierz. Super.
Ale one się wyginają. Ding, ding, ding.
Co tam jeszcze macie?
Idealne dla Amelki.
Tak. Znowu relaksacyjne takie.
Ja tutaj mam jeszcze kredki w też wygodnym opakowaniu.
O, ale mega pak. Ile tam jest sztuk?
Tak, tutaj jest 36 sztuk.
Pokaż, jak rysują. Przepraszam.
Są różne odcienie. O.
Super, to można jakąś pracę zbiorową zrobić, jak się ma aż tyle kredek. Zobaczcie, naprawdę, naprawdę dużo.
Szybko się maluje.
Świecówki. A Amelka, co tam ma jeszcze? Ojej, ty masz dużo. Masz kredki ołówkowe i masz farby, tak, plakatowe.
Nie, mało.
Dwunastka, świetnie malująca. I co tam jeszcze jest? O, a w środku jest pędzelek, także wszystko jest z głowy, jest tam komplet. No ale słuchajcie, ja już się nie mogę doczekać testów długopisów. Jeszcze tam, Amelka, coś masz? Zaczynamy testy długopisów. Pilot Friction.
One mają tusz termiczny. To oznacza, że oczywiście można nimi pisać, ale też można magicznie usunąć ten tusz po przestarcie, czyli...
Tak. Pod wpływem ciepła, jeśli zaczniesz trzeć, to wtedy się zmyje.
Poczekaj, Melciu. Amelka rysuje, ja jej tu przeszkadzam, zobaczcie, będę tutaj całkowicie to znika. To jest super dla każdego ucznia, który zrobi jakiś błąd potworny. No i wtedy bez uszczerbku dla zeszytu można pięknie tutaj to <laughs> zetrzeć. A jak widzicie, <laughs> no dobra, a jak widzicie, no jest to naprawdę, schodzi bez śladu, a kolory są najróżniejsze, i brązowy, i zielony, i fioletowy.
Mogłyśmy to zacząć. Może zrobimy tęczę z trzech.
O, Amelka zrobi tęczę i mamy jeszcze takie modele, które mają klikery i można je włączać i wyłączać. Mają taką gumowaną końcówkę, łatwo się je trzyma, przyjemnie się tak trzyma. Więc albo klikery, słuchajcie, albo tutaj friction ball, co kto lubi.
Teraz jeszcze zielony i niebieski.
O, Amelka tutaj tęczuje i tyle. Dziewczyny, czy to wszystko? Bo już się wkręciłyście. Hania może opowie o koszulkach jeszcze, co?
Nie, jeszcze jak jesteśmy w temacie długopisów, to wcześniej wyjęliśmy takie gumki.
Ty masz coś? Aha, jeszcze klej.
To są gumki, którymi można zetrzeć długopis. Są w różnych kolorach, bardzo ładne, więc
I wygodnie jest. Pokaż nam tutaj, jak się ściera.
można sobie zdjąć tą folijkę, jeśli komuś nie podoba.
No już, wystarczy. No dobra.
No i teraz pocieramy. Trochę schodzi tak jak gumka, ale
Hania ale pewnie jeszcze zetrze i ołówek i długopis. O, taki bajer.
Ale mamy jeszcze trzy.
O, w różnych kolorach. A ja Wam pokażę czaderski klej. Jak widzicie, jest fioletowy, a to dlatego, że jeżeli posmarujemy nim kartkę papieru, to widzimy, gdzie ten klej jest. Przy przezroczystym tak trochę trudno, a potem on blaknie i się robi przezroczysty. Czyli rozumiecie, jak wyjdziecie za linię, tak?
żeby jak na przykład nie chcący wejdziecie za linię, że tu jest kartka, a wy posmarujecie tu, to nie będzie fioletowe, tylko będzie później białe.
Wygodna sprawa. Amelka, wszystko?
O, zniknął.
Przezroczyste.
Amelka, jeszcze coś tam masz.
Nadal się klej.
A, kierki masz, tak?
Nie, to było.
A Hania wszystko pokazała?
Tak.
No, to słuchajcie, masę tutaj, aha, tego jeszcze nie pokazałaś.
Tak. Teraz czas na Pintor od Pilota. To jest zestaw, w którym znajduje się biała koszulka.
Ja pomogę, a ty pokaż dalej. O, akurat szkolna, można na WF akurat taką mieć.
Tak. I jeśli na przykład na WF-ie nie chcecie mieć zwykłej białej koszulki, to możecie sobie pomalować nią.
Mama może założyć. To wytestujemy na niej.
Mamy dwa mazaki, jeden grubszy 1.4, a drugi 1.0
Pokażę to jeszcze. No.
milimetrów. I można namalować jakiś obrazek Żeby ta bluzka nie była taka biała.
I napisać na przykład kocham szkołę, albo kocham panią Lucynkę, albo inną panią. A to są jakieś szablony, które są gotowe.
Tutaj
I jak chcecie rybkę, to przekładacie tutaj, ona będzie przebijała i na przykład macie szablon, tak żeby tą rybkę wyrysować. Inne ściągawki.
jeśli nie chcecie szablonów, to możecie, tutaj macie ściągawki najróżniejsze.
Jak pokolorować?
Tak, więc możecie sobie tak, jeśli jesteście, tak lubicie, to możecie sobie tutaj postawić i odrysowywać.
O, jest unicorn, żeby nie było.
Jest unicorn. Dla dziewczynek i dla chłopców, bo jest unicorn i jakieś rakieta,
Aha.
A, czyli można tak zrobić.
kosmos, więc
Tak,
Kosmiczne rzeczy, pod bluzkę, tak.
każdy ma co chce.
tak.
I odrysować. Słuchajcie, to tyle. Pozdrawiamy Was serdecznie. Odsyłamy do konkursu. No i cóż, no.
O, kotek unicorn.
Napiszcie koniecznie, które rzeczy Wam się najbardziej spodobały. Amelka, wiem, pachnąca plastelina, no i oczywiście długopisy z tuszem termicznym, szał, ale plecaki też są śliczne. Plecaki naprawdę są śliczne, fachowe i czaderskie. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Tak. Oczywiście dawajcie lajki, wtedy będzie nam bardzo miło.
Pa! <laughs>
Piszcie różne komentarze.
Melka się nam wzruszyła.
No i kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka.
Pozdrawiamy Was, cześć!
Pa!